Cześć, dzień dobry, witajcie, tutaj Justynka.
I Sebastian.
<laughs> Dzisiaj mamy dla Was fajne zagadki pod tytułem uwaga, uwaga, co to takiego?
Tak. Co to takiego?
Sebastianku, co to takiego? Ty bardzo lubisz z tego korzystać, uwaga.
No.
Zawsze kłócisz się z mamą, że korzystasz z tego zdecydowanie za długo.
No ja wiem, co to jest.
Co?
Toaleta.
<laughs> Być może, ale to nie jest, to nie jest toaleta.
No, nie? Ale no przecież długo z tego korzystam, no i mama się denerwuje, że za długo.
Nie, to nie to. Ale poczekaj, posłuchaj mnie, co to takiego. Uwaga.
No dawaj.
To ma monitor.
Monitor, no tylko jedna rzecz ma monitor i z której korzystam bardzo długo.
No.
A dokładnie to się nazywa komputer.
<laughs> Brawo! To jest komputer i Sebastian nadużywa go w wakacje. I mama zawsze na niego krzyczy, nie wolno tak długo siedzieć przy komputerze. A Sebastian uwielbia grać i siedzieć przy komputerze i garbi się na dodatek.
No jejku, jejku, wcale tak długo nie siedzę.
Dobrze. A teraz to była prosta zagadka czy trudna?
No, taka sobie.
Dobrze. No to teraz będzie trudniejsza zagadka.
No.
Co to takiego? Uwaga, uwaga.
Już nie mogę się doczekać, ojej.
<laughs> No to uważaj.
No.
Nosisz to w plecaku do szkoły.
O, no w plecaku mam wiele rzeczy, ale no powiedzmy, że to będzie zeszyt.
Blisko, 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 ale to jest zapisane i korzystasz z tego i z tego się uczysz.
No to pewnie będzie książka.
No brawo, brawo Sebastian!
Ale od jakiego przedmiotu?
Książka może być na przykład od języka polskiego.
No może być, no mam.
No na przykład.
Chyba taką mam. Muszę sprawdzić.
No na przykład.
Bo dawno do niej nie zaglądałem.
No bo są wakacje, wiadomo.
No właśnie mówię, dlatego nie wiem, czy ją mam.
Tak, ale mam jeszcze
Bo chyba ktoś ode mnie pożyczał. No ale zobaczymy.
Sebastian! Nie wolno nikomu przerywać, bo to jest nieładnie.
No przepraszam, przepraszam. Możesz mówić już, no.
Dobrze, to teraz ty możesz zadać mi jakąś zagadkę. Co to takiego? Tylko proszę, żeby nie była trudna.
Dobra.
Dobra.
Ma 4 koła.
Samochód.
Nie.
Kład.
Nie.
To nie wiem.
Ma wielką łychę z przodu.
Koparka! <laughs> Tak?
No a jak to zgadłaś?
A, no po tej łyżce z przodu.
A, no dobra, niech ci będzie.
No. Zadasz mi jeszcze jakąś zagadkę?
No, nic mi do głowy nie przychodzi fajnego.
A wiesz co? A może zadamy jakąś zagadkę dzieciom? One pomyślą, zobaczymy, czy będą wiedziały, czy będą umiały odpowiedzieć na tą zagadkę.
Dobra. No dobra, to w następnym odcinku damy odpowiedź wtedy.
Dobrze, dobrze.
No.
To ja mam taką zagadkę. Uwaga, uwaga. Sebastian, ty też słuchaj, bo to będzie taka zagadka bardzo, bardzo trudna.
Dobra.
To jest takie miejsce, w którym można trzymać na przykład książki, przybory szkolne lub na przykład ciuchy lub na przykład naczynia lub jakieś inne drobiazgi. I co to jest za miejsce, ciekawi nas, czy wy będziecie wiedzieć. Czy ty wiesz, Sebastianku? Tylko nie mów!
No coś mi przychodzi do głowy, ale nie powiem. W następnym odcinku wam powiem, co mi przyszło do głowy.
<laughs> Dobrze, żegnamy się z wami już dzisiaj i zapraszamy na kolejny odcinek. Dowiecie się, o czym ja myślałam i co pomyślał sobie Sebastian. Pa, pa!
Tak, pa, pa.